Jedliście kotleciki z ciecierzycy? Witam Was w mojej kuchni i mam do Was pytania. Czy wykorzystujecie w swojej kuchni ciecierzycę? Co z niej ciekawego przygotowujecie? Zostańcie, bo dziś zrobię potrawę kuchni bliskowschodniej. Obejrzyjcie przepis na falafele, czyli wegańskie kotleciki z ciecierzycy. Zapraszam! Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, Panie Pawle, że spodobał się Panu mój przepis na sałatkę z makaronem orzo. I mam pytanie, czy Pan już wypróbował? Pozdrawiam! Mam na imię Agnieszka, a za kamerą stoi Mariusz.
Cześć!
Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę.
Jesteśmy także na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze.
Głównym składnikiem falafeli jest ciecierzyca. Używamy suchej ciecierzycy, którą musimy najpierw namoczyć w wodzie i przynajmniej moczymy ją sześć godzin lub nawet możemy ją moczyć dwanaście, czyli zostawić na całą noc. Taką ciecierzycę dajemy na sitko i przepłukujemy później jeszcze pod bieżącą wodą. I dopiero możemy ją wykorzystać i będziemy ją mielić w maszynce na drobnych oczkach. Jeśli nie macie drobnych, to musicie zmielić dwa razy. Z takiej ciecierzycy również możecie zrobić pyszny hummus. Taką pastę do warzyw, pieczywa, kliknijcie kartę. Będzie nam jeszcze potrzebna cebula i czosnek, które również mielimy w maszynce.
Do naszych falafeli będziemy potrzebować sodę oczyszczoną, dosłownie pół łyżeczki. Sodę dodajemy po to, żeby nasze falafele były puszyste i podczas smażenia nie nasiąkały tłuszczem. Taką surową ciecierzycę możecie również wykorzystać do zrobienia bułeczek bezglutenowych właśnie z ciecierzycy. Kliknijcie kartę. Do naszych falafeli będziemy potrzebować przyprawy i będzie to pieprz mielony, imbir, kolendra, gałka muszkatołowa, kmin czy też kumin rzymski i sól. I całość dokładnie mieszamy, wyrabiamy. Po dokładnym wyrobieniu masy na falafele zostawiamy ją tak na około godzinę i dopiero będziemy formować kotleciki. Zostawiamy tak na blacie, chyba że zostawiamy na dłużej, to wtedy chowamy do lodówki, a przed smażeniem na około właśnie tak pół godziny wyciągamy, żeby się masa ociepliła. Przykrywamy talerzykiem i czekamy. Godzinka minęła, bierzemy się teraz za formowanie falafeli i robimy je wielkości orzecha włoskiego, delikatnie spłaszczamy. Na patelni takiej wysokiej wlewamy sobie olej, tak przynajmniej ze dwa centymetry, żeby falafele mogły swobodnie pływać i będziemy później smażyć.
Falafele mamy już zrobione. Rozgrzewamy teraz patelnię z tłuszczem i rozgrzewamy ją tak, jeśli macie termometr, to do stu siedemdziesięciu stopni. I smażymy później falafele partiami, nie wkładamy wszystkich od razu, na rumiany taki złoty kolor z jednej i drugiej strony. Falafelki już gotowe, możemy je jeść takie właśnie jeszcze ciepłe, ale możemy również jeść takie zimne, właśnie z jakimś sosem, czy też warzywną pastą. U mnie będzie to sos czosnkowy. Ale możecie również wybrać każdy inny ulubiony sos. Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną. Dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia kotletów z kaszy gryczanej i ciecierzycy a la ryba po grecku. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa!
Pa!